No, chcę zapłacić podatek. Chcę zapłacić podatek. Klikam. Chcę otworzyć nową kartę, czy to, to żeby przejść dalej. Klikam i się tylko kurwa tutaj nabija. Te kurwy nawet nie potrafią zrobić jebanej kurwa strony. W podstawówce, kurwa, czy w gimnazjum robiliśmy jakieś chujowe strony z jakiegoś kurwa, no szczerze, ze szablonu i to kurwa normalnie szło. A tu jebane te kurwa pały biorą podatki, nie da się kurwa nawet do kurwy jebanej przejść do tego. Co za kurwy jebane. O, odpaliłem nową kartę, od nowa wszystko. Polski kurwa kał. I to, i patrzcie to, nie? To będzie kurwa zwała. Nic nie mam potwierane. Znów pewnie wyskoczy, że mam otwartą jakąś kartę, czy chuj wie co. Chociaż kurwa nie wiem już co, co tu się odpierdala. Już na pamięć to wiem, gdzie klikać, nie muszę czytać nawet. O. Co za kurwy. Okazuje się, że masz powieloną kartę przeglądarki lub okno, lub ponownie otworzyłeś zamkniętą kartę. Ze względu bezpieczeństwa jest to dozwolone. Aby kontynuować pracę, zamknij okno i powróć do oryginału. Lub kliknij poniżej, aby zacząć od nowa. Ja tak kurwa klikam już chyba piąty raz. Teraz robię tak. Wyłączę w pizdu. Przeglądarki od nowa to robię. A to są takie kurwy, no. Ja płacę podatki, kurwa. Wy też płacicie podatki. A te kurwy nie potrafią opłacić jakiegoś informatyka do zrobienia tego. No kurwy to są. Są jebane kurwy, ja pierdolę. Kurwa, a bądź, bądź cudzoziemcem i spróbuj sobie teraz jakiś podatek tu zrobić jeszcze. Ja pierdolę. Chuj wie, czy ja bym szybciej to normalnie zapłacił. Już z pół godziny siedzę pewnie. No dobra, logujemy się od nowa. Zobaczymy, co będzie. Jeszcze kurwa, przecież chciałem powiedzieć, że jeszcze takie były logowania przez bank na tych, tych stronach gov kropka p l. No ale tu widzę, że tak się nie dało. Trzeba było od nowa jakąś rejestrację robić. A po chuj! I klikam portal podatkowy usługi. I co się kurwa robi? Tylko tu się nabija. Kurwy. Jeszcze raz tu klikłem, to taką kartę. Patrzcie to, jak szybko to robię, pa. No ja bym w Tibie grał. Ja bym S D K rzucał, kurwa. Gościowi pod nogi kulę. Ja chcę pobrać formularz, czaisz? Nie mogę kurwa pobrać, do chuja wafla. No, z zamkniętymi oczami ja to robię. Ha! Okazuje się, no i to jest kurwa to, nie?
A jakbym miał kurwa do dziś termin i bym dziś musiał to zapłacić, to co zrobię? No chuj, zesram się. No wy kurwy jebane, kurwa rządowe pizdy pierdolone kurwa. Ja pierdolę.